Mieszkańcy to jest bardzo duże wsparcie dla mnie. Bez nich tak naprawdę żadna realizacja planów nie miałaby sensu, w ogóle nie odbyłaby się.
Mhm. Co dokładnie tutaj e, mieszkańcy wykonali, co wzięli na, na swoje barki, jeśli chodzi o, o te inwestycje?
Przede wszystkim sam początek prac, czyli przygotowanie terenu pod budowę placu, wykonanie trawników, chodników, wszystkie, wszystkie prace, które mogliśmy wykonać we własnym zakresie, zrobiliśmy sami.
Ono powstało podczas konsultacji społecznych, podczas porozumienia z mieszkańcami, to oni sobie wytypowali miejsce i też zakres tego działania. I to jest właśnie takie pokazywanie budowania przestrzeni nowoczesnej, zagospodarowania tej przestrzeni przez władze gminy, przez urzędników, ale i też przez mieszkańców. A to drugą sprawą jest bardzo ważne to, że pozyskaliśmy to zewnętrzne środki z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego, z programu Wielkopolska Odnowa Wsi. To kwota siedemdziesiąt tysięcy złotych. My do tego dołożyliśmy wspólnie ze sołtysem, czyli z Funduszem Sołeckim, co jest bardzo istotne, trzeba to podkreślić, trzydzieści sześć tysięcy. No i mamy projekt, mamy przygotowane założenie, które na pewno będzie istotne dla mieszkańców, ale dlatego będzie ważne, ponieważ to oni wspólnie razem z nami wymyślili to, to przedsięwzięcie.
Mam nadzieję, że to miejsce stanie się integracją wszystkich mieszkańców, że będą odwiedzać to bardzo chętnie. Mamy zrobiony wspaniały plac zabaw, którego naprawdę w tym miejscu brakowało. Mamy dużo małych dzieci, mamy miejsce na ognisko, mamy wiatę piękną pod integrację, także serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców do przychodzenia tutaj. Tutaj jest zawsze otwarte, wszyscy mogą się tutaj świetnie bawić i dobrze czuć.
Wiele projektów jest kontynuowanych, rozpoczęły się w minionej kadencji. Również ten projekt, były środki już przyznane z, od, z odnowy wsi Urzędu Marszałkowskiego, plus zabezpieczone środki w budżecie gminy na realizację tego projektu. Do tego doszedł wkład własny pracy mieszkańców wsi, no i powstał taki piękny zakątek. Mam nadzieję, że będzie służył tu miejscowej społeczności przez wiele, wiele lat. Funkcjonuje tutaj też dość dobra drużyna piłkarska, odwiedza, na mecze przyjeżdża wielu kibiców i na pewno też skorzystają z tego zakątka i będą spoglądać w tą stronę.
Mamy jeszcze do dokończenia kolejną część tego placu, jak tutaj widzimy po lewej stronie.
Mhm.
I jeszcze mamy w przyszłości jeden plan do zrealizowania, ale nie chcę o nim mówić.